No i cześć, witajcie. Odpaliłem przed chwilą koparkę, żeby się tam trochę nagrzała. Chciałem wam tu pokazać, co tam zdziałałem wczoraj. Yy, trochę sobie tu podziałałem. Co prawda nagrywałem to wczoraj, ale jakoś nie wiem, ekran mi się trochę zabrudził i, i po prostu e, tam jak przez mgłę było widać. No i co, tu sobie to w miarę e, wyczyściłem. E, wykarczowałem te, te wierzby. E, zakopałem je tutaj. Nie dało się tak głęboko tego zakopać, bo, bo po prostu piach był, nie? Pod spodem. I tak tylko jest przywalone, ja wiem, z dwadzieścia centymetrów yy, tego dziadostwa. Jeszcze tam muszę później wyczyszczę sobie tam dalej. To, to sobie wykopę dalej, to sobie przerzucę. No i tak to wygląda, no. Trzeba to będzie później jeszcze wyczyścić trochę. Yy, powybierać. No, tych sznurków jest tu, kurczę, masakra. Tutaj będzie cokolwiek robić. No ale nic, biegiem czasu jak się będzie robiło, to te sznurki się będą e, owijały na tym wszystkim. Jakieś piwko. E, no i tyle, no. Coś tam działam. Myślę to dzisiaj skończyć, bo zapowiadałem jakieś tam opady śniegu, także e, bardzo bym chciał to, to właśnie zrobić teraz. E, póki jeszcze nie pada. Bo wiecie, później jak już popada śnieg na to, to, to się zrobi taki trochę syf, yy, syf, no ślisko, nie? Syf to już teraz jest. Dobra, działam i widzimy się, jak tam coś ciekawego będzie. I słuchajcie, będę próbował tą talerzówką coś tutaj przerównać trochę. Inaczej jeszcze zrobimy, powolutku. Chodzi mi tylko o wyrównanie tego, prawda? Na razie. Kilka razy się przejedzie i ona już się tak w miarę to wyrówna. W międzyczasie tam sąsiad zniesie, zniesie te patyki.
Dobra. No i słuchajcie, tak to wyszło. Trzeba jeszcze pozbierać te, te śmieci. No i w miarę możliwie, no. Tam jeszcze trochę mam mało ziemi w rogu. Będę to musiał coś nawieść. A tak poza tym, no to, to wyszło tak w miarę, w miarę to przyzwoicie. Myślałem, że to będzie gorzej. Trzeba jeszcze tak trochę przejść i po prostu te korzenie pozbierać śmieci. I, i już powinno być trochę ładniej na tym polu. Bo przedtem no to była taka Rumunia. No i dobra, teraz odpalam tą koparkę i tam sobie zgarnę jeszcze z tamtego końca te, te korzenie. No i tyle. No i cześć. Działam sobie trochę, właśnie byłem na obiadku. Staniemy. Ledwo, ledwo. No i słuchajcie, tak robota idzie. Fajnie, równo stoi mi się ta koparka polewocze. Muszę się troszkę odsunąć, ale jeszcze sobie tutaj troszeczkę zgarnę tego. To tu się chwieje, bo stoi na korzeniu. Dobra, cofniemy sobie trochę. O, teraz powinno być dobrze. No i słuchajcie, no tak sobie działam trochę. Tam sobie trochę zgarnąłem to już. Z tamtej strony już zacząłem ciągnikiem to wyrównywać. Ale że to się w miarę wyrównało.
No wierzbę sobie wywalam, zostawiam tylko tamten rząd, bo tam i tak nie będę do, do rowu dorabiał, bo tam jest yy, z oczyszczalni, z tej oczyszczalni ekologicznej po prostu taki, jak gdyby powiedzieć, no to co wsiąka tam jest za tymi wierzbami. Także to zostawię. Tamten rząd cały. No widzicie, no tak to wygląda ta robota. Sąsiad mi trochę pomaga. Wczoraj mu ta robota za bardzo nie szła. Ale nie ma co się dziwić, bo to wiecie, poniedziałek. To wiecie jak jest na wsi. Dobra, tu by było. Tu sobie jeszcze to usuniemy. Myślę, że to dzisiaj skończy. Pasuje mi to właśnie już dzisiaj wszystko zebrać, zakopać. I najlepiej jak jeszcze troszkę jakbym sobie to pojeździł ciągnikiem po tym. Bo wiecie, jak to wszystko później e, zamoknie, to to już dopiero na wiosnę będzie można robić coś przy tym. A teraz jakby to jeszcze tak przemieszał, to, to by się to fajnie, to by to fajnie jeszcze przegniło. No i tak to idzie, no. Nie za szybko. Nie za szybko, ale jakoś tam idzie, no. Lepiej niż ostrówkiem, na pewno. Jeszcze nie wyszedł tam. Nie chcę tak głęboko tego kopać, bo to wiecie. Eee, później. Dlatego tak po wierzchu właśnie to zebrać, te korzenie i tam głębiej tam nie Ma sensu tego. Dobra. By było. Aha, no i dobra, to już sobie zostawię. Wyżej z tej strony jeszcze trochę to wy... wybebeszę. Sznurków, kurczę, na każdym kroku pełno. Co bym nie grzebnął, to wszędzie też sznurki. Będzie problem z nimi, bo to wiecie, te sznurki to później tysiąc lat to leży w tej ziemi, dopóki się tego nie, nie pozbiera, to to będzie leżało. No ale co roku tam się zawsze to poowija na maszynach i, i powinno to z czasem, z czasem to powinno pójść, pozbierać te się, no, no wiecie o co chodzi, z czasem się powinny wyzbierać te sznurki. Dobra, to już może zostać, tu jest ok. Jeszcze tutaj. Dobra, muszę się jednak jeszcze przesunąć do przodu. Na dystansie za tamtego. Dobra. Dobra, niech będzie. Zasypiemy to.